Siemanko, z tej strony three Mask, witam Cię na moim kanale w kolejnym już odcinku z serii Start Your Engine. Mieliśmy lekką przerwę, natomiast myślę, że wracam silniejszy, bardziej zmotywowany i mam chęć po prostu nagrywania tego, co robię i, i mojego hobby aktualnie. W dzisiejszym odcinku chciałbym Was zaprosić do obejrzenia krótkiej recenzji hydrołapy od SimMastera. Zapraszam do oglądania. Od czego można zacząć? E, wykonanie jest moim zdaniem bardzo fajne jak na druk trzy D. Może zanim przejdę do szczegółów, e, trzeba mieć na uwadze, że ta hydrołapa kosztuje sto dwadzieścia złotych. Powiem szczerze, że testuję go od ponad tygodnia i jestem bardzo zadowolony. Wykonanie może nie jest na najwyższym poziomie, e, natomiast to, co mogę powiedzieć, mamy tutaj czujnik Halla. Co nam daje czujnik Halla? Czujnik Halla e, pozwala nam dopasować sobie siłę wciśnięcia już w grze. Jeżeli delikatnie ją wciśniemy, e, to w grze też wykryje nam, że delikatnie jest wciskany e, hamulec ręczny hydrołapa. E, także uważam, że jak w tym budżecie, w tej cenie, bardzo fajnie. Przykręcanie mamy na takie śruby e, zwykłe. Kilka razy zdarzyło się, że została mi w ręce, ale to ze względu na to, że po prostu mam dosyć śliskie biurko i nie dokręcam tego na maksa, żeby no po prostu go nie uszkodzić. E, przydałyby się tutaj na pewno jakieś gumowe podkładki, myślę, że mogłyby fajniej tutaj się sprawować. Ważne, że po podpięciu do komputera praktycznie nic nie trzeba robić. Dosłownie e, podłączam hydrołapę do e, komputera i od razu, że tak powiem, e, mogę ją podpisać e, jako hydrołapa. Gorzej jest w przypadku CarX Drift. Pokażę Wam od razu w tym poradniku, jak to zrobić. Dobra, i tak jak obiecałem, pokazuję już, w jaki sposób sobie tego handbrake'a hydrołapę podłączyć w CarXie. Bierzemy sobie ustawienia sterowanie. Musimy mieć układ sterowania przełączony na kierownicę. I w momencie, kiedy mamy już przełączone na kierownicę, wybieramy sobie handbrake. Dwa razy wciskamy, hamulec ręczny dwa razy wciskamy, zaciągamy i także działa nam też czujnik Halla, wszystko działa. Pokazuje to się jako buton zero pod hamulec ręczny i też wszystko działa, także zapraszam do oglądania. W dalszej części, w dalszej części tej recenzji podłączę już do kompa hydrołapę, pokażę Wam, jak to działa, także zapraszam do drugiej części. Pozdro. Siemanko, No i tak jak widzicie, jesteśmy już w Assetto Corsie. Chciałem Wam na szybko pokazać, jak to działa po samym podpięciu. Tu mamy zamontowaną naszą hydrołapę. Podpinamy pod U S B, nieważne jakie. I teraz w tym momencie wciskamy sobie w, se-, w settings, settings, Axis, control, controls i potem Axis. Tu mamy handbrake. Naciskamy na handbrake, raz naciskamy i od razu wykrywa nam aplikacja hydrołapę. No i o czym mówiłem? O tym hy-, o tym czujniku Halla. Yy, o to mi chodziło, że w momencie, kiedy delikatnie naciśniemy, nie wiem czy widzicie, ale zwiększa nam się e, ta linia tutaj. W momencie, kiedy bardzo delikatnie nawet nacisnę, to już łapie. To już łapie, więc to jest super. Możemy sobie oczywiście to ustawić jak chcemy, żeby na przykład, nie wiem, delikatnie nacisnąć i już żeby był na maksa ruch. Ale tak uważam, że jest spoko. Jeżeli chodzi o głośność mm, tej hydrołapy, nie uważam, żeby była jakaś głośna. Można ją w sumie używać na różne sposoby. No ja zazwyczaj robię tak, że po prostu wciskam i sam też odpuszczam ją. Wtedy jest ciszej i myślę, że mniej się psuje, mniej się zużywa. Bo jeżeli robimy to w sposób taki, powiedzmy, na maksa <laughs> hardkorowy, czyli po prostu zaciągamy go i odpuszczamy, to jest wtedy bardzo głośno i podejrzewam, że może to się szybciej wyrobić. W środku mamy sprężynę, także no zobaczymy, jak będzie po dłuższym czasie użytkowania, ale tak to uważam, że jest bardzo w porządku. Wszystko działa, nie zacina się, przynajmniej mój egzemplarz, łatwo się podłączyć. No i co, zapraszam do oglądania, jak sprawuje się w praktyce hydrołapa. Pozdro. Na pewno zamieszczę link w opisie, myślę, że warto wspierać swoich. Także jeżeli ktoś ma ochotę kupić sobie taką hydrołapę, zapraszam do opisu. Od razu mówię, że to nie jest materiał sponsorowany. Jest to moja opinia krótka i mam nadzieję, że wyjaśniająca, czy warto. Na koniec jeszcze tak, chciałbym powiedzieć, czy warto, czy nie. Moim zdaniem warto, fajna propozycja dla osób, które też dopiero zaczynają z sim racingiem, chcą się bardziej pobawić niż na razie iść w to na poważnie. Nie mówię, że nie może być wykorzystywana do poważnych, że tak powiem, wyścigów ta hydrołapa. Natomiast moim skromnym zdaniem uważam, że za sto dwadzieścia złotych ciężko coś lepszego kupić. Wiadomo, że na AliExpress możemy zamówić za, nie wiem, osiemdziesiąt czy sto pięćdziesiąt złotych podobną, Podobną hydrołapę. Natomiast to już nie będzie produkt polski, tylko z Chin. Myślę, że warto się tutaj też skupić nad tym, żeby jak, jak ktoś ma zajawkę na coś i robi na własną rękę takie sprzęty, to myślę, że warto mu też pomóc. Moim skromnym zdaniem uważam, że warto. Za sto dwadzieścia złotych naprawdę hydrołapa daje dużo radości i przyjemności z jazdy. Uważam, że jeżeli komuś zależy na czasie, na dobrej cenie i całkiem fajnie wykonanej hydrołapy, to jak najbardziej mogę polecić. Jeżeli podobał Ci się materiał, zapraszam do zostawienia subskrypcji, łapki w górę oraz dzwoneczka, żeby być na bieżąco. Widzimy się w następnych odcinkach. Zapraszam także na Discorda, na którym często upalamy sobie wspólnie z widzami. Live'y są praktycznie codziennie na TikToku od godziny dwudziestej, dwudziestej pierwszej. Także wszystko jest w opisie. Zapraszam serdecznie, trzymajcie się, hej!